Do pana marszałka Hołowni, jak idzie wdeptywanie w ziemię Włodzimierza Putina? Jako marszałek Sejmu takie plany pan przedstawiał, no a w rezultacie wziął pan udział w wielkiej operacji rozbrajania Wojska Polskiego na potrzeby Ukrainy i akceptuje pan stan podległości żołnierza polskiego oficerom, którzy nie składali przysiąg na wierność Rzeczypospolitej. Czy coś się u pana zmieniło, czy dalej idzie pan na Moskwę?
Pana troska o los zbrodniarza Putina, jak również reprezentanta pana Maciaka tutaj w naszej polskiej debacie publicznej jest znamienna. Putin powinien zostać powstrzymany, bo to jest bezpieczeństwo Polski. Kto tego nie rozumie, nie, musimy to zrobić z Ukraińcami wspólnie, być może bez takich osób jak pan, bo to, co pan mówi, to jest oczywista zdrada polskiego interesu, ale sprzedawczyków takich, którzy z Rosją robili deale, mieliśmy w swojej historii i różnie kończyli.
No i pytam, jak to panu idzie. Pytam, jak to panu idzie. Ja tylko pytam. Ja tylko pytam, jak idzie.
Przypominam też w kontekście tego, co mówił pan o karze głównej. Natomiast oczywiście wygaduje pan brednie, jeśli chodzi, bo nie ma pan o tym zielonego pojęcia, ale ja odpowiadam, jeżeli chodzi o rozbrajanie polskiej armii, dlatego że wszystkie rzeczy, które przekazujemy Ukrainie, uzupełniane są z nowych dostaw przez tak zwane gap fillery, przez własną produkcję, a więc w żaden sposób, w żaden sposób.
Ja tylko pytam, jak idzie. Własną produkcję czego? Własną produkcję czego?
A słyszał pan na przykład takie pojęcia krab albo na przykład rosomak? Czy kojarzą się panu wyłącznie ze światem fauny?
Pan marszałek, pan marszałek,
Nie ma pan zielonego pojęcia o tym, co robi i poza tym proszę pamiętać, kogo pan broni.
Moment.
Broni pan człowieka, który porwał, wykorzystał, zniszczył życie ponad siedmiuset tysiącom ukraińskich dzieci.
I tutaj.
bronię was, rodacy, przed szaleńcami, zdrajcami, koniunkturalistami, którzy bez najmniejszych skrupułów wyprzedają polski interes, przekreślają polską rację stanu, wieszają Polskę u cudzej klamki i chcą posłać was na wojnę. Ja gwarantuję, że Wojska Polskiego na żadną cudzą wojnę nie puszczę. Pakt migracyjny odrzucę, odrzucę szkodliwe polityki Zielonego Ładu, których również orędownikiem jest pan marszałek Hołownia.
To była
Przede wszystkim bezpieczeństwo.